Akcja Odśwież szafę w dobrej sprawie ponownie zawitała do Lęborka. W poniedziałek na placu Żwirki i Wigury stanęła szafa, w której możemy dokonać ciekawej wymiany.
Zbieramy ubrania, oddajemy je dla potrzebujących za pośrednictwem m.in. PCK w Koszalinie. W zamian osoby, które przekazują używane ubrania, dostają kupon zniżkowy do wykorzystania w Centrum Handlowym Jantar w Słupsku. Chodzi o połączenie dobrego z pożytecznym, to znaczy, żeby osoby, które mogą dostać coś fajnego, czyli zniżki do sklepów, miały też poczucie, że przy okazji robią coś dobrego, czyli wspomagają potrzebujących.
Jest to druga edycja tej akcji i po raz drugi rozpoczyna się ona w naszym mieście.
Dziś jest pierwszy dzień akcji. Na razie głównie o niej informujemy. Podejrzewamy, że wzorem roku ubiegłego jutro zasypią nas mieszkańcy Lęborka ubraniami.
We wtorek szafa czeka na Państwa od 10 do 18. Następnie pojawi się w Bytowie, Miastku, Sławnie i Ustce. Całość akcji zakończy się w Słupskim Centrum Handlowym Jantar, które jest głównym organizatorem.